Brawo, brawo, nie rusz kamery, chodź. Ba, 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 ba. Pokaż, jak raczkujesz, tak? Brawo, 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 brawo. A. Brawo, brawo. Brawo, brawo. Brawo, brawo. No pokaż, jak raczkujesz, nie rusz tej kamery. Pokaż, jak raczkujesz, tak? Brawo, brawo. Brawo, brawo. Brawo, brawo. Brawo, brawo. Pokaż, jak raczkujesz, misiu. A piątkę? Przybij piątkę. Piątka. Piątka. Super. Brawo, brawo. Brawo, brawo. Chodź dalej. Tutaj siedź. No. Pokaż, jak raczkujesz. Brawo, brawo. Laka, laka, bum. Laka, laka, bum. Ale się rozciągasz, no. Hu, hu, hu. Jaki wygłupiaczek. Piątka, piątka. Brawo, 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 brawo. Idziesz do kamery? Idziesz do kamery? No to chodź tutaj, no to chodź tutaj. Tylko nie zwal, no. Piątka, piątka. No to chodź, chodź. No chodź. Gdzie jest, gdzie jest dziecko? Kuku, jestem tutaj, powiedz. <laughs>